Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie w ten piękny, upalny dzień, piękną niedzielę. Spotykamy się kolejny już raz na płycie lotniska w Radawcu. Na przestrzeni lat obrzędy dożynkowe zmieniały swój charakter. Jednak tak dawniej, jak i dziś, dożynki są ważne dla wszystkich, bo przypominają, że właśnie dzięki ciężkiej pracy codziennej rolnika trafia na nasze stoły chleb. Chcemy wspólnie z panem starostą podziękować i pokłonić się wszystkim rolnikom, dzięki którym możemy dzisiaj świętować, oraz naszym zaproszonym gościom.
Szanowni Państwo, po raz kolejny spotkamy się na dożynkach organizowanych tutaj na terenie Radawca. I chciałbym w imieniu organizatorów bardzo serdecznie powitać wszystkich przybyłych na nasze dzisiejsze rolnicze święto. Przede wszystkim chciałem powitać, można powiedzieć, bohaterów dzisiejszego święta, rolników z powiatu lubelskiego oraz ich rodziny.
Dziękuję również za podtrzymywanie tradycji, za te piękne wieńce dożynkowe. Na marginesie nie zazdroszczę komisji konkursowej, która będzie musiała wybrać spośród tylu pięknych wieńców tych najpiękniejszych. Szanowni Państwo, na naszych polach, gospodarstwach widzimy coraz więcej urządzeń. Gospodarstwa są coraz bardziej nowoczesne, niemniej jednak rąk rolnika nie zastąpi nic. Była też już dzisiaj o tym mowa, ten rok jest szczególny. Lubelszczyzna, tak jak i cała Polska, objęta jest suszą. Jeżeli chodzi o zboża, to tutaj jest wszystko w porządku, ale w innych uprawach faktycznie mogą być straty. Pragnę zapewnić, że po ich wyszacowaniu, zgodnie z tym, co mówił minister rolnictwa, przystąpimy do pomocy dla rolników. Szanowni Państwo, na zakończenie, po podziękowaniach serdeczne życzenia dla Was, dla Waszych rodzin, zdrowia, wszelkiej pomyślności, zrealizowania wszystkich planów, jak najwięcej satysfakcji. Szczęść Boże dla Państwa. Dziękuję bardzo.